Tutaj nie jest zła droga, trochę tej wody jest, o tak jak tutaj przed nami jedzie. No zła droga to jest taka, żebyśmy mogli się nawet takim Hiluxem zawiesić na niej. Albo że są takie wyboje, że no nie da się już przejechać. To jest auto, można powiedzieć, jedno z najbardziej prostych, te, te Hiluxy, ale bardzo wytrzymałe. No, jeździłem na początku taką wersją chyba Hiluxa drugiej czy trzeciej generacji. To, to było jak czołg jeździło, nie? Prosty, wszystko mechaniczne. Jeszcze trzeba było jak blokadę zmienić. Tutaj wszystko jest w porównaniu z tym, co przed nami jedzie, jest wszystko już tutaj w kabinie. Nie trzeba, tam jest oddzielna dźwignia do włączania napędu na cztery koła. Na te nasze warunki te są wystarczające. Natomiast e, są Land Rovery e, właśnie, które, które są o wiele mocniejsze, mają wyższe zawieszenie, mają silnik, te mają silnik tam chyba jeden dziewięć, e, natomiast tamte mają już czterolitrowe silniki. Samochód to jest nasze narzędzie pracy, a nie jest jakiś gadżet ozdobny, który mam się gdzieś pokazać. Więc te samochody są poobijane z jednej i z drugiej strony, nikt na to zbytnio nie, nie zwraca uwagi, bo na takich drogach może się wszystko, może się wszystko wydarzyć. Miwa właśnie bardzo dobrze wspiera misję i jest właśnie taka współpraca między Miwą Polską, Miwą Austrią i, i potem daną jednostką, która prosi, czy to jest ksiądz diecezjalny, więc diecezja go wspomaga, czy jak my zgromadzenie, to zgromadzenie nas e, wspomaga. I, I właśnie to jest tak, można powiedzieć, trzech udziałowców w zakupie auta właśnie na, na misję. Piszemy do Miwy Polska, e, do księdza Jerzego Kraśnickiego. E, on jest dyrektorem. My piszemy prośby. Najpierw tak się pisze ogólny list z prośbą o pomoc w zakupie samochodu. E, opisuje się misję, warunki pracy i tak dalej, jakie mamy, do, do, jak sobie radziliśmy dotąd, że jest samochód już wyeksploatowany, zużyty, nie ma sensu go reperować, bo koszty są, wzrastają i lepiej jest kupić nowy, żeby też był pewny. I potem po takim liście ksiądz Jerzy przekazuje taki specjalny formularz, na który już wypełniamy wszystkie rzeczy i, i ten potem on też przekazuje ten formularz do, chyba do Miwy Austria i to się zaczyna już potem taka współpraca tam na, na, między tymi organizacjami. Jedna trzecia, tak mniej więcej było, że jedna trzecia to Miwa Polska, jedna trzecia Miwa Austria kosztów samochodu i jedna trzecia zgromadzenie albo, albo diecezja. No potem jeszcze trzeba było zebrać trochę grosza zawsze, żeby ten samochód, jak przyjdzie do Duala, do portu, go e, oclić i wyjąć z portu. To też trochę e, trzeba gdzieś tak tutaj różnie. Zawsze prosimy o, do, piszemy do Ministerstwa Finansów, do, e, żeby ze względu na to, że pracujemy w trudnych warunkach, jest to dużo pracy dla miejscowej ludności, też te samochody służą do transportu ludzi chorych, do dojeżdżania i tak dalej, to wtedy prosimy o zwolnienie z cła. Zazwyczaj e, dostajemy pięćdziesiąt procent zwolnienia z cła, to też jest już dużo i e, nieraz siostry, które pracują gdzieś w lasach, e, w trudnych warunkach, kiedy otrzymują samochód, który służy jako ambulans, no, też dostają nieraz zwolnienie nawet na, na sto procent. Więc to jest du- duża taka ulga. No i wtedy ten samochód służy parafii, służy wszystkim tym, e, tym dziełom, które, które prowadzimy e, tutaj na miejscu. Środki transportu na misjach to nie tylko e, samochody, ale to są i rowery dla katechistów, i motory, też są łodzie czy silniki do łodzi. Też nawet, jak patrzyłem w statystyki, to też i samolot jest kupiony dla niektórych misji, gdzie trzeba przemierzać wielkie dystanse, więc to obejmuje bardzo szeroki zakres środków transportu, łącznie z jednym koniem, który tutaj był kupiony przez Miwę w Kamerunie. Kiedyś jak pracował tutaj ksiądz Stanisław Stanisławek w diecezji tam Bertła i tam mógł mieć konia, którym też dojeżdżał do misji. Więc przy okazji chciałbym podziękować wszystkim ofiarodawcom, dobrodziejom, bo księża Marianie też korzystają z tej pomocy misyjnej właśnie w zakupie samochodów. Już kilka samochodów dzięki temu zaku-, zakupiliśmy. Dzięki temu też mamy i motory na misji, więc to służy wszystko ewangelizacji i niesieniu pomocy tej ludności, do której jesteśmy posłani.